Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Firma DREWKOM oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer 669 404 075.
Sebastian Szczerek, portal Za Ciosem. Jesteśmy na gali TFL 31 w Lublinie i spotykamy jednego z najbardziej utytułowanych kickbokserów z województwa świętokrzyskiego, Jakub Posłowski. Kuba, czyżby dzisiaj tutaj przyjechał dogadywać jakiś kolejny pojedynek dla organizacji TFL? No bo ostatnia wygrana to było bardzo szybka robota w twoim wykonaniu, no i soczysty knockout.
Witam serdecznie na wstępie. Tak, wstępne rozmowy z Jackiem mamy, ale jeszcze będziemy szukać przeciwnika co do gali 21 grudnia. Wszystko się okaże w najbliższym czasie.
Przeciwnik wolałbyś, żeby był z Polski czy z zagranicy, czy totalnie nie robi ci to różnicy?
Dla mnie nie ma to żadnego znaczenia, ważne, żeby pokazać się jak najlepiej znowu na gali TFL i co zrobić kolejny raz zamieszanie.
Kolejny raz zamieszanie, czyli zapowiadasz znowu efektowny knockout. Kiedy teraz, bo wiadomo TFL 32 21 grudnia, ale kiedy teraz w najbliższym czasie będziemy mogli zobaczyć się znowu w akcji?
23 listopada na gali Clinch Fight Night. No i cóż, przeciwnika jeszcze nie mamy, nadal szukamy, są jakieś wstępne rozmowy. Tak samo, tak jak powiedziałem wcześniej, szukamy, szukamy, szukamy.
Te gale Clinch Fight Night to są ogólnie gale organizowane przez klub, w którym ty trenujesz, tak?
Tak, zgadza się, przez Rafała Maciaszka.
Ten projekt już się mocniej rozwija, bo to już chyba działacie od 2 lat jakoś, tak?
To już będzie czwarta bodajże gala, tak, czwarta gala Clinch Fight Night.
No i ogólnie jak to w Kielcach ludzie odbierają?
Z roku na rok coraz większe zainteresowanie jest galą. Cóż mogę więcej powiedzieć? Mam nadzieję, że i tym razem zrobimy tak naprawdę duże widowisko w Kielcach.
Kuba, jak w tym roku wyglądała u ciebie ta kariera? Ile było tych startów, ile było walk? Czy tylko skupiałaś się na tych walkach na zawodowych galach, czy jednak były też występy na tych amatorskich mistrzostwach?
Mam za sobą Mistrzostwa Polski Muay Thai. Tylko miałem jeden start tak naprawdę w tym roku. Teraz będą walki zawodowe, ten Clinch Fight Night oraz TFL, jeżeli wszystko dobrze pójdzie po naszej myśli.
Jak na tych mistrzostwach Polski ci poszło?
Miałem niestety tylko jedną walkę z Danielem Wąsikiem z Białegostoku. Wygrana, więc teraz czekamy na galę najbliższe zawodowe.
To czyli to twój taki rywal, z którym się często mierzycie i wyniki idą dwie strony, czy to był wasz pierwszy pojedynek?
Nie, nie, to był nasz pierwszy pojedynek. Wcześniej miałem z chłopakami z Dębicy, I co, za mało jest osób w naszej kategorii, że tak powiem. Mam nadzieję, że z roku na rok będzie coraz więcej, ale stricte będę chciał uderzać teraz w zawodowstwo.
W zawodowstwo, ale skupiasz się tylko na zawodowstwie w Muay Thai, czy jednak inne formuły wchodzą w grę?
Muay Thai, K1, próbuję coś tam jeszcze tego parteru, jak mówiłem w tamtym roku po gali TFL. No i zobaczymy. Pierw chciałbym dobrze to wszystko podszlifować i czas pokaże, co będzie dalej.
Ogólnie jeśli chodzi o ten parter, to gdzie szkolisz?
U nas, w Klinczu Kielce.
No proszę, fajnie. Ile sobie dajesz czasu, żeby w to MMA wejść na poważnie? No bo wiemy, że MMA to jest sport, który jest najbardziej rozwinięty, jeśli chodzi o popularność i tam możesz zarobić godne pieniądze.
Zgadza się, zgadza się. Tak jak mówiłem, w tamtym roku zapowiadałem, że w tym roku będą starty w MMA. Lecz no troszkę ta kariera się inaczej potoczyła. Na razie skupiam się jeszcze na tej stójce, tak? Muay Thai K1.
A ogólnie czemu tylko w tym roku był ten jeden start u ciebie? Kontuzje jakieś czy coś innego?
Zamieszania delikatnie prywatne, ale to wszystko jest już okej.
Ważne, że wszystko wyszło na dobrą linię, na prosto można powiedzieć. Jesteś dzisiaj na gali TFL 31. Widzę, że oglądasz bardzo dokładnie pojedynki. Który pojedynek ci się najbardziej tutaj podobał z tej gali?
Sądzę, że właśnie zapaśnik z... Słucham? Ernest Dorosz fajną walkę pokazał. Widać, że był to stricte zawodnik z zapasów i jak było widać na załączonym obrazku, zrobił to fenomenalnie.
Mamy właśnie teraz tutaj w tle zapowiedź co-main eventu Kamil Giez czy Kamil Korzeniowski. Jak ty to widzisz?
Strzelam, że wygrana i podniesiona ręka w tym werdykcie będzie Kamila Gieza.
A jeśli chodzi o main event, bardzo mocne zestawienie dwóch zawodników KSW, Cezariusz Kęsik i Krystian Bielski. Jak byś tutaj przewidywał? Arachion Olsztyn, no i tu Crossfight Radom.
Stawiam na Kęsika akurat tym razem.
Myślisz, że chłopaki bardziej taktycznie do tego podejdą, czy raczej rzucą wszystko na szale i tak jak w dawnych swoich pojedynkach będą ostre wymiany?
Ciężko mi powiedzieć, ale mam nadzieję, że będzie to walka na wysokim poziomie. Mocna solówka. Na to wszyscy czekają, tak mi się wydaje.
Kuba, cóż, życzę, żebyś teraz na Clinch Fight Night wygrał, no i na TFL-u, żebyś również wygrał i mam nadzieję, że nie w tym, jak się nie udało, to w przyszłym roku zobaczymy cię w MMA, bo naprawdę byłbyś bardzo fajnym wzmocnieniem w tym sporcie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki za rozmowę. Dzięki. Dzięki.
Blachy Minda. Firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.